Agata Duda uczciła Światowy Dzień Zespołu Downa. Agata Duda postanowiła uczcić Światowy Dzień Zespołu Downa w wyjątkowy sposób. Pierwsza dama udała się z wyjątkową wizytą do ośrodka w Skawinie, który specjalizuje się w wychowywaniu i edukacji dzieci dotkniętych zespołem Downa. Do sieci trafiło niezwykłe zdjęcie ze spotkania, które ujęło internautów. Jak wiadomo, do obowiązków pierwszej damy należy godne reprezentowanie kraju na arenie międzynarodowej, ale również na rodzimej ziemi. Pierwsza dama ma się prezentować, być doskonale wychowana i wyedukowana, powinna też angażować się w akcje społeczne i kampanie charytatywne, co poprawia wizerunek kraju. W historii Polski bywały jednak pierwsze damy, które chciały robić więcej. Zalicza się do nich również Agata Duda, która z okazji pierwszego dnia wiosny, w który świętujemy również Światowy Dzień Zespołu Downa, postanowiła zrobić coś specjalnego. Pierwsza dama odwiedziła specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Skawinie, gdzie spotkała się z młodymi podopiecznymi placówki, uczącymi się tam samodzielnego funkcjonowania i pobierającymi nauki pod okiem fachowców. Na Instagram Pałacu Prezydenckiego trafiło zdjęcie, na którym Agata pozuje z dziećmi. Dzisiaj Światowy Dzień Zespołu Downa. Pierwsza dama odwiedziła specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Skawinie. Wszyscy uczestnicy wspaniałego spotkania przesyłają Państwu serduszka. Fotografia ujęła internautów i nic dziwnego. To naprawdę poruszający i godny podziwu.